Hej, witajcie tym razem w kolejnym poradniku do Guild Wars dwa, a mianowicie fraktali. Dziś zajmiemy się wiesz, jednym z łatwiejszych fraktali i najszybszym, od którego praktycznie każdy chciałby zacząć, a więc mianowicie jest to Swampland Fractal. Jak widzicie na mapie znajdują się tutaj trzy punkciki. Są to po prostu takie wispy, które musimy zanieść równocześnie do tych punktów, do tych gwiazdek, które widzicie na dole mapy. Po drodze spotykają nas moby, które nas kryplują. Są także rozstawione pułapki, zaraz pewnie w coś padnę. O, jedna pułapka, jak widzicie, druga pułapka teraz mi przewróciła to, co na ziemi. Po prostu musimy zanieść te wispy o, do tych y, drągów, że tak to nazwę, tych konarów właściwie od drzew. Jeżeli macie mesmerów, no to to jest bardzo proste, jak widzicie, jeden użył sobie portalu i od razu znalazł się koło konarów, więc nie ma problemu. Po otworzeniu tego, jeżeli donosicie trzy naraz, otworzy się tajne przejście, przez które przepływamy i udajemy się do bossa. Zabijając bossa praktycznie kończymy fraktal, a więc jeżeli jesteście elementalistami, warto używać Conjured Swordów oraz Ice Bowów, gdyż D P S jest bardzo, bardzo duży w tym powodzie. Co do taktyki na tego bossa, jest ona w miarę prosta. Wystarczy unikać jego taunta, jak widzicie tutaj, jak widać po ziemi wędruje taka, taka fala, którą musimy po prostu omijać. No akurat trafiłem sobie na tą falkę, no cóż bywa. Drugim jego atakiem jest to, że rzuca e, zatrute pola, które nie dość, że damage, de, robią damage, to jeszcze nas e, dodatkowo zatruwają. Widzicie takie zielone gluty, które on z siebie wysyła. Plus do tego teraz widzicie takie promienie lasera. Są to po prostu jego miniony, które go leczą oraz bufują. Jeżeli macie dość D P S-a, nie musicie się nimi zajmować. Jeżeli jednak będziecie robili wyższe levele fraktali, no to niestety będziecie musieli je zabijać. No i to tyle. Zabijamy bossa, fraktal się kończy.